Mamy mewę. Proszę. Mewa śmieszka. I idzie teraz sobie do pieńka, gdzie jest jedzenie. Przynajmniej było kości i zupy. I tak, w tym roku mewa stała się stałym, nieodłącznym elementem u nas. Do tej pory tego nie było. O, proszę. Ona jeszcze przyleci tutaj na osiedle się obłowić. Tam to się dopiero naje. A jest co się najeść na osiedlu, bo zaraz pokażę. Jakie dzisiaj. Dzisiaj był tak zwany kurczak szarpany. Co to znaczy? To znaczy się, jak to mówił profesor Jan Stanisławski, to znaczy się, że był w sosie kawałki mięsa z kurczaka. I proszę, i to kotkom dałem. Oprócz tego całe wiaderko tego, o, cała ta waza sosu z mięsem jest. Cała waza. A oprócz tego jeszcze pół wiaderka jest tam w kuchence, w tej szafce. I będę dolewał. No oprócz tego tutaj te kości wyrzucone. A w drugim wiaderku są jeszcze kości. Pół wiaderka. Nawet więcej, trzy czwarte takich kości. Tam, no, mało tam co jest mięsa. Ale szpaki lubią odziobywać, a mewa szczególnie też. Także proszę bardzo. Chrupki nasypałem. Tam w tym mobilnym punkcie żywieniowym są chrupki, sucha karma. I o, proszę, Baribal wyszedł sobie dojadać. Tak? Nie, to murzynek. To murzynek. Tutaj jest też drugi mobilny punkt żywieniowy. Też są chrupki.
O. A nasz Romeo położył się teraz tutaj. Sianeczka na materacyk. Materacyk, kocyk. I się grzeje. A czemu nie? Tam Baribel leży. O. Któż to tam mnie podchodzi po cichu? Z tyłu. Czy to Zdzichu? Nie, to Piotruś.
Ja.
Piotruś tak znienacka mnie wystraszył. Ja myślałem, że to zbój idzie jakiś. Myślałem, że to zbój. No, zrobiłem pewną modyfikację. To znaczy tego typu modyfikacja, że te pieńki, o, te tutaj, które tu są, tutaj, wziąłem je, wyciągnąłem tam spod osiedla tego domków, bo zasłaniały wejście i stwierdziłem, że kotki nie korzystają, to je usunąłem stamtąd.
No nie wiem, tylko mają. Domek mają swój. O. Ten się i tam myje, liść myje, łapę myje.
Nie. I zobaczymy jeszcze.
Łapkę myje.
A nasza mewa urzęduje w najlepsze. Proszę.
O. Ja.
Jedz, jedz. To będzie mewa Ewa. Mewa Ewa. A, jak je. Ten dzióbek to ma jak szpikulec.
Fajny kot jest.
Jak szpikulec.
Mówiłem to, żeby nie wycinał. Takie tak. No, nasze te dziury są pozatkane. Pod tym miesiącem widzę.
No, zbliżenie w tej chwili jest czterdzieści optyczne plus cztery razy cztery cyfrowe to jest sto sześćdziesiąt. sto sześćdziesiąt. Czyli sto sześćdziesiąt to tak jakby ze stu sześćdziesięciu metrów to tak jakbym jeden metr miał przed sobą. A tu sto sześćdziesiąt metrów nie ma, bo tu jest, tu jest najwyżej sześćdziesiąt metrów. No.
Fajny ten kotek czarny jest, patrz.
No, no nie ruszaj, nie ruszaj go, Piotruś.
No nie będę go ruszał.
Nie ruszaj. On sobie odpoczywa.
Trzyma, nie?
No. Romeo, kiciulku.
<laughs> Nie, no.
Kiciulku, Romeo. Kicia, kicia. A, ty patrzysz, bo tam jest ten. Kowalik, proszę.
A gdzie ten kowalik? Był, poleciał. Trzy kroki od Romea kowalik był.
No.
Zajadał. A ja mówię, co on taki zaaferowany? A on kowalikiem zaaferowany.
Tak jak
A nasza mewka, Ewka je sobie. Z drzewka, o, poleciała. Poleciała. I gdzie? I nie ma. I nie ma. Była mewa, była Ewa, poleciała chęt za drzewa. I tak to by było.